Drodzy Państwo, rozpoczynamy konferencję prasową po meczu Anwilu Włocławek z Asseco Gdynia. Dziś Anwil wygrywa osiemdziesiąt dwa siedemdziesiąt sześć. Dogrywki nie było, ale było blisko w pewnym momencie. Drżeliśmy. Bardzo dobra postawa drużyny gości, który, jak wiemy, jest rewelacją tych rozgrywek. Gratulujemy tej dobrej postawy. Razem z nami trener Tane Spasew i Sebastian Kowalczyk. Poprosimy ich o komentarz do tego meczu.
Okay. Um, congratulations to Coach Igor Milicic and Anwil. It's a good win for them. Uh, what can I say? We started the game not focused first half. We didn't play our Asseco basketball, although we had our game plan in place. Um, what I can say overall is that um, uh, with uh, Żołnierewicz out, we have problem with the rotation a little bit. Uh, you gonna translate or? Uh...
At the end.
Okay, uh, and we try to experiment small lineup, uh, play small ball, a little bit stronger lineup with Peter on three. And uh, for most part, it was okay. Uh, what uh, decided the game was their three-pointers. They shot forty-four percent for three, and they were just, you know, very efficient in this matter. And uh, I think uh, it's a good lesson for us, and uh, we're gonna keep uh, fighting, and we're gonna keep uh, practicing hard above all, and then uh, hope uh, we continue to play our basketball in the next game.
Thank you. Czyli gratulacje dla Anwilu, dla zawodników, dla trenerów. Trener przyznał, że jego drużyna zaczęła trochę ten mecz bez koncentracji, zwłaszcza w pierwszej połowie, i nie realizowała tego planu, który sobie założyli. E, pewnym problemem był też brak Żołnierewicza. E, utrudniło to rotację. Zadecydowały, decydujące były trójki, które Anwil wykonywał ze skutecznością czterdzieści cztery procent. Jak trener zauważył, to była, to był klucz do tego meczu. Dla Asseco dobra lekcja. Drużyna będzie walczyć dalej, trenować dalej, po to, żeby grać swoją koszykówkę. Sebastianie, proszę Ciebie o opinię.
Dobry wieczór Państwu. E, Gratulacje dla zespołu Anwilu Włocławek. To, co trener powiedział, e, zaczęliśmy to spotkanie, troszeczkę nie trzymaliśmy się planu. E, Z szatni wyszliśmy, powiedzieliśmy sobie, że musimy zacząć realizować to, co trener nam powiedział. Zaczęło to wychodzić, wynik cały czas był na styku. Mecz był otwarty, no niestety zabrakło też troszeczkę szczęścia w tej końcówce. My nie trafiliśmy tych otwartych trójek, Anwil za to trafił. Dziękuję również naszym kibicom za przybycie. Słyszeliśmy ich cały mecz, cały doping, a o to trudno tutaj w hali, hali mistrzów we Włocławku. Dziękuję bardzo.
Dziękuję, Sebastianie. Czy macie Państwo pytania do naszych gości?
Jeśli nie ma pytań, dziękuję bardzo. Trener Igor Milicić, Fiodor Dmitriew. Poprosimy o komentarz.
Witam wszystkich. Wiem, że jest bardzo późno, dlatego spróbuję być e, krótki. E, wielkie gratulacje dla, dla zespołu Gdynia na walce i na, na utrzymaniu się w tej pozycji w lidze, gdzie są, tak jak już wcześniej powiedziałem, rewelacja, e, rewelacją tegorocznego e, mistrzostwa, tak, rozgrywek. Z kolei też muszę pochwalić swoich zawodników, którzy wyszli z, z kontuzjami, przewalczyli e, mocno ból, który mieli, a mieliśmy dwóch e, podkoszowych, którzy się do, zmagają z urazami. Mieliśmy czterech zawodników, którzy ostatnich dwóch dni e, walczą z żołądkowymi problemami. Także na pewno nie byliśmy w łatwej sytuacji. Udało się wygrać, to jest najważniejsze, a o, o błędach będziemy e, porozma- rozmawiali dalej i próbowali ich, powiedzmy, <clears throat> zmniejszyć na następne mecze.
Dziękuję, trenerze. Fiedia, your opinion about the game, please.
Uh, hard game for everybody, for us and for our op- opponents. So we win, it's good, and need to start start to prepare for next game.
Fiedia, jeszcze szybciej. Twardy mecz dla obu drużyn z obu stron. E, przygotowujemy się do następnego spotkania. Czy macie Państwo pytania?
Rozumiem, że trener mówi o Robercie Tomaszku, o Kevinie Bristolu. Kto jeszcze miał problemy, jeśli chodzi o te kontuzje i jak wygląda sytuacja, jeśli chodzi o te urazy tych zawodników w tej chwili?
Będziemy leczyć.
Do mikrofonu poproszę.
Mamy trzech zawodników, którzy mają mocne, mocne, powiedzmy, mają, zmagają się z urazami. Mamy czterech zawodników, którzy mają z kolei żołądkowe problemy. Potem mamy dwóch zawodników, którzy mieli e, nieszczęsne, e, że tak powiem, e, przypadki w rodzinach, gdzie, gdzie osoby bardzo bliskie straciły życie czy zmarły. Także naprawdę mieliśmy trudny okres, nie chcieliśmy wychodzić z tym e, do media, trzymaliśmy to dla siebie i, i był najważniejszy cel wygrana, co, co osiągnęliśmy w wielkich trudach. Nikt nie mówił, że będzie łatwo.
Czy macie Państwo jeszcze pytania? Jeśli nie ma, dziękujemy.